Hamuj tutaj, stóp.
Jezu, ale on ma, nie ma hamulcy ten samochód.
Do tyłu lekko i ten.
Bo to przetarte prze pana dostał panu mechanika.
No i tu wchodzisz do sklepu.
Dobra, to poczekaj tam, przyłóż im ten broń do, no, do głowy.
Przyłóż im tam coś do ucha. Dobra, komu dać kasę? Boguś, tobie dam. Daj pieniądze.
No nie, tutaj po prostu, nie.
Kurde, proszę pani.
Tutaj kup broń po prostu,
Wsiądź, wsiądź
Jest.
sklep z bronią klikasz.
do auta.
Daję ci pieniądze. dziesięć tysięcy ci dałem.
Czekaj.
Masz.
To czekaj, kupić jakąś
Z,
Frajera.
broń.
I nie przesiadać się na kierowcę.
Jaką chcesz broń?
Jest.
Na, kup trzy
Dobrą taką?
Z broni na, na, na wodę.
najzwyklejsze jak najszybciej, bo nie ma czasu. A to co pan robi?
No, się zaraz przekona.
A to ty.
Kup, kupiłeś?
Ale to jest jakiś gender.
No kupuję, kupuję, kupuj broń.
Gender.
I magazyn.
Może niech pan nie celuje mi w twarz.
Kupuję.
O, le...
Pan czy pani?
Dobra, kupiłem jakieś.
Nie wiem, wygląda jak pan.
Głos.
Jezu, czy na tej wyspie zawsze musi być noc?
Słychać mnie.
To jest gender. Masakra.
Pana jeszcze cztery godziny do dnia.
Ciastko!
To ja się wpierdoliłem.
Tak?
Chodź, dam ci broń, chodź.
No chodź.
Panowie, mamy tylko trzydzieści minut.
Masz tutaj broń i magazynki ci jeszcze dam.
trzydzieści minut.
Magazynków gdzieś.
Nie kilka, bo jak nas będą gonić, ja idę na strzelca, czuję to.
trzydzieści minut.
Dobra, masz. Dobra.
Za kolejna
A Dawidek niech nie prowadzi, bo on już raz prowadził, powiem
Masz strzelca.
A, dobra.
ci, straszne to było.
No właśnie. Ja nie mam notu, a tego, które będzie trudno. Dobra, to ja będę prowadził.
Po drogach będziesz jechał, ja im będę strzelał
Mam,
Tego.
po kołach, proste.
mam tego Apexa, to sobie mogę poprowadzić.
Dobra, wsiadacie. Na kierowcę siadajcie. Tam ja...
Ja strzelam na... ja siedzę na strzelcu.
Ja będę z tyłu strzelał jak coś.
Dobra, mówcie,
Kurde, panie...
Tylko trzeba
kurde, gdzie
Pa...
zanim jakąś tam cenę zabrać, nie?
jest ten sklep? A nie da się tym strzelać do tyłu.
Z tyłu
Ty gadasz.
Co by, co by
jak można usiąść.
To, to Dawidek będzie strzelał z tyłu najwyżej.
pan chciał? Ej, panie, co pan?
Co?
Dobra,
Dobra, chuj.
Jedź.
jedź, jedźcie, jedźcie.
Aha, da się usiąść, dobra.
Jedź, jedź.
No jakiś tam leszcze, kurde.
Jedźcie.
No jedźcie, kurde.
Jedźcie, bo to leszczyki są.
Na ten sklep tu jedź.
No to, to gdzie jedziemy w końcu?
Na sklep.
Powiesz?
Jaki sklep? No, a jaki?
Tu, na ten sklep pierwszy tu masz Starbucks.
No to przed nami jest sklep taki fajny.
I tu stań przed nim.
O, ludzie tam są, patrzcie.
To od razu ich na zakładników i nasi też wchodzą.
To ten.
Cicho, cicho, cicho.
Kurde, gleba. Oj, sorry.
Gleba!
Gleba,
Gleba, bo będzie strzelane,
Wszyscy na glebę.
gleba.
kurde, ty koleś!
Gleba, gleba, łapy, łapy, panie.
Kurde, czekajcie, bo mi się broń schowała.
Glebę.
Gdzie jest moja broń?
Rączki pan podnosi.
Fuck.
Panie, na Majerkę chcesz pan polecieć?
Kurwa, co?
Wysiadać. I do sklepu.
A, tu.
Kurde, nie mogę broni wyjąć, halo.
I podnieście ręce do góry w sklepie.
Dobra, niech ktoś ten samochód przeparkuje tak, żeby wstał na wyjazd.
O, mam.
I szybko, napad to
Dobra.
Ręce do góry podnieście.
jest.
Wszyscy we trójkę.
Ręce na głowę.
Chyba trójkę. Wiemy.
Tylko proszę luja ogłuszacza nie, nie z tyłu głowy, proszę mi nie zasadzać.
Zaraz będziemy ten
Dobra, jak się napada na sklep?
Nie.
robić.
<laughs> Proszę pana, to musi pan po policję zadzwonić.
Na sklep?
<laughs> Żeby wiedzieli,
No,
Halo, policja,
bo nie...
sam alarm.
możecie przyjechać koło Kiesty?
Tylko pan, tylko, tylko nie możecie strzelać.
Dobra, gitara.
Nie, tam nie mogę, ja, mi wolno.
Kujcie tego tu. Weź mu, niech podniesie ręce.
Ja już nie wiem, który jest naszym zakładnikiem, a który nie. Aha, ci bez masek.
O, widzi, tutaj będzie
Ci co ten?
Podnieś ręce.
A ten z maską to
Nie, te,
penetracja zaraz.
kto to jest?
to, to też łapy niech podnosi.
To podnoś łapy, chłopie.
Podnoś.
Drwal, kurwa.
Czemu uważasz, Dawi- udajesz Dawidka, kurde?
Pojebało chyba.
Ja nie mam maski,
Cicho tam.
Dobra.
będzie przypał trochę najwyżej.
Kliknijcie sobie na głowie, na Windowsie. Chodź tu, Jasiu.
Czekaj, bo ja tu ustawiam samochód dla nas.
Zostań.
Chodźcie tu. Podejdźcie tu i okradnij sklep, Jasiu.
Już on szyb nie ma, przecież zaraz zginiecie.
Z bronią musisz być.
Co mam zrobić? Tu i co?
Tak, z bronią musisz być.
Już robię.
No i okradasz. Jak ci zniknie, to się nie bój, nie? Tak się robi.
Co pan mi tutaj grzebie w kieszeniach, co?
No dobra, no ale co z zakładnikami, co z policją?
No poczekamy, policja się zjedzie, jak, bo alarm będzie taki.
Mm, lepiej, żeby nie było. Jak będzie, to odwalam tego typa w masce pierwszego.
Ja chcę wiedzieć, dlaczego pan mnie maca po, po udach.
Nie, bo to będzie więcej pieniędzy za nich.
Ja tu wszystkich, ja, ja tu wszystkich bekam,
Panie, co pan mi tam kradnie?
Wiesz, o co chodzi, Jasiu, nie?
kurde.
Nie wiem, czy oni nam coś dadzą.
Na ten dowód sprawdzam i ten puls sprawdzam panu.
To się zawsze, pamiętaj Dawidek, że to się zawsze źle kończy dla nas.
Dadzą, bo słuchaj, ostatnio za, za dwóch zakładników sto tysięcy ktoś dostał.
Pierdoliło.
No, mm, dostał, ja później dostał kulki.
O, słabe pulsy macie. O, pan miał trzydzieści pulsu, to ładnie. Dobra, sobie kupię maseczkę szybko.
Sprawdzę. Dobra, musiałem sprawdzić, czy działa.
Kurde, kurde.
Co to?
To ja.
Chyba wypalił smar w broni. Taki próbny strzał.
Ty, okradamy ich, czy zostawiamy ich lepiej?
Dobra, kupi, kupiłem sobie maseczkę za pieniądze zakładników.
Ich też można okraść? No to dajesz, okradaj ich tam.
No można, no bo wiesz, mają tam rzeczy jakieś.
Kto to?
Okradłem ich, ma, nie mają, nie mieli pieniędzy.
Ale z rzeczy, bo mają pistolety może, to wiesz.
O Jezu, na pewno mają jakieś skarby.
Ja proszę pana, ja mam tylko moją różową koszulę.
Odjeżdżaj stąd, kurde.
Bierę pistolet. Chodź tu bliżej, Boguś, bo później się nawalamy.
Weź go na zakładnika, a nie. Jak wejdzie na zakładnika.
Promocja w sklepie. Jak się pan nazywa, panie w masce?
Jasiu, ty, y, Boguś
Co?
Jasiu, pil,
negocjuje.
Ja?
pilnuj drzwi.
On dobrze negocjuje.
Mhm.
Pilnuj drzwi tam.
Kamil.
A czy Jasiu, czy ty chcesz
Kamil, kurde.
Ja dobrze tylko z
tylko
Mike King.
znam.
negocjować?
Pa, już tu przejechali, a nawet nie zwrócili uwagi na sklep.
Jasiu, Jasiu, negocjujesz, kurde, dobra?
Słucham. Ja nie negocjuję, bo ja napadam na sklep, ale mogę negocjować
A, no dobra.
Boguś, ty będziesz negocjował, ty
przy okazji.
To tutaj pilnuj drzwi tylnych, ja będę negocjował, a ty, Dawidek, ich pilnuj, nie?
dobrze robisz ty. Ja ci będę mówił, co masz, bo ty pamiętasz, co wtedy mówiłem. Musisz wyciągnąć tyle hajsu, ile się da.
Co wtedy mówiłeś?
A czemu tego nie lukałeś, kurde? Co tu jakieś mucha brzęczy?
Wyszukuj ich rzeczy, bo pistolety mają może. Później opnie.
O, dzień dobry, witam.
Kurwa, co mnie tam przeszukujesz?
A niech pan nie celuje, proszę.
Trzeba być skąpym,
Dobra, dobra, spokojnie.
Czuję zestresowany.
żeby zarobić.
Nie, to spokojnie.
Kurwa, już mnie przeszukał, debilu.
No jakaś mucha znowu lata.
Jak chcesz?
Cicho tam, kurde, bo cię Dawidek, bo cię Dawidek będzie na zapleczu, kurde, przeszukiwał.
O Jezu.
Kurwa.
Ja wiedziałem, że będzie gwałcenie, od początku wiedziałem.
O, żarcie, wezmę se.
To moje, kurwo, głupia.
Co zjem se. No nie, to jakieś pilne siekierę.
I proszę nie przeklinać tutaj, bo tu są dzieci normalnie.
Boże, nawet jedzenia okradają.
Gdzie?
To za biedaki.
No, jakoś trzeba żyć.
Ten biedak jeździ Audi R S osiem,
Panie, da, się pozbieram, nie?
Kurde, czy ja
więc...
Ja jeżdżę
naprawdę na, na pewno napadam?
Jezu, jakie biedne auto.
Koenigseggiem, biedaku.
Padamy ciągle,
Dawidek,
Ty,
zaraz później się
czy ja na pewno okradam, bo
tylko Łada dwa tysiące sto
w ogóle pierwsza się
nie widzę?
siedem.
alarm odpala.
O, Łada szanuję, szanuję,
Tylko Łada dwa tysiące sto siedem, rozumiesz?
Halo, policja?
szanuję.
Witku.
Dawidku, czy ja
A, tutaj jest porwanie.
O, ile opon,
okradam, jak nie
<laughs>
kurde.
<laughs>
widzę?
Naprawdę nie wiem.
Wyciągnęli mi opony, kurde.
Ile opon od
Kurde, no nie wiem.
<laughs> Proszę pana, proszę pana, niech pan to z powrotem chowa do
kurde.
Bierzcie bandaże, bo wam się przydadzą.
odbytnicy.
No właśnie, ile, i czemu, po co panu tyle opon?
Dawidek!
To, co jest, Jasiu?
Kurde, no przestałem okradać jakby.
Bandaż. Jasiu, bierz bandaże, bandaż.
Mam zacząć znów?
No najlepiej.
Nie, nie.
Czy nie?
Skoczyło ci?
No, nic, nic się, nic nie, nie pojawia.
Nie, ty ciągle napadasz, ty ciągle napadasz.
No to ja nie wiem nic, to napadam. A ten po co mu tyle opon?
Bo tak ktoś mówił, że...
No właśnie nie, tak się zastanawiamy.
Niech pan mnie nie pyta.
Czemu że tyle ciuchów jest kurde w tym sklepie?
Tylko nie odchodź od lady.
Kurde, panie, co pan tyle gum nosi ze sobą? To nie takie.
Niech pan nie pyta.
Zadzwoni ktoś na policję?
Jasiu,
Dawid, dzwoń na policję.
Słucham.
Jasiu, żeby nie tracić czasu, musi ktoś zadzwonić na wsiury.
Dzwoń na policję, dzwoń ty, Dawidek.
Dawidek, ty dzwoń. Udawaj kobietę i powiedz, że ci napadli w sklepie.
Kurde, to będzie dobre.
To będzie dobre.
Nie, ja wiem.
Najlepsze.
Tak, Dawidek, powiedz, powiedz, uuu, okradają mnie w sklepie.
Nie wiem, Dawidek. Pamiętaj, że jak, pamiętaj, że jak nie
Dzwonię do Olesia.
Won!
ma czasu za dużo.
Won!
Będzie wystrzelać zaraz.
Ej, tyły patrz, ty, tyły patrz ty.
Jacyś przebierańcy z Halloween. A co jest na tyłach?
No, mogą wejść nam od tyłu, wiesz? Będzie nieciekawie.
Ja ma, kurde, jest taki cwany, nie sposób.
Halo, halo.
Co jest?
Podchodzi,
Słuchaj, z tej
No.
jak macie pieniądze, że ktoś
strony, kurde, groźny.
Co się
podchodzi
Łysy,
chcecie?
i w ogóle go nie widzą i wy mu przez dziurkę w ścianie kasę dajecie.
łysy, kurde, z czegoś.
Ciastko, daj, daj ten...
Masz przyjechać, kurde,
Mhm.
I on ucieka.
Silver Lake.
Coś wołają tam przez... przez drzwi.
Prosty napadzik, prosty.
Ty tam jakiś kurde ci...
No na sklepik, mamy zakładników, zaraz
Jasiu, kurde, zaraz zaczniemy do
Rozumie pan to?
się zjedzie.
nich strzelać, będzie się koniec, kurde, pacerki.
Przy sklepie z bronią tam jest taki sklep Starbucks.
Się, kurde.
Tak,
Kurde, podobno przerwałem,
Czekaj.
szybciej, nie ma
no nie wiem.
Mo mogę, kurde, ostrzegawcze w
was dużo.
O kurde, znów na,
niebo?
Pieniądze już przywieźcie.
napadam na sklep. Jezu, ja tu muszę stać ciągle.
Dużo, dużo.
Ty, ostrzegawcze w niebo pójdzie, dobra?
Nie musi pan. Po prostu znika.
Przyjedzie.
Muszę, bo od początku zacząłem, bo wyszedłem za sklep kawałek.
Czekaj, ostrzegawcze w
Aha, no.
Za sklep nie wolno, panie.
niebo pójdą.
No Jezu, to ja już nie wychodzę, no nie wiedziałem.
Nie możesz go ruszyć.
I weźcie nas schowajcie za ladę.
Właśnie, kurwa, sztawy!
Chodź
Strzały!
Chowajcie nas za ladę i jak będą wchodzili kolejni, to
tu, nie strzelaj.
Ostrzegawcze.
udawajcie, że się nic nie dzieje.
Ostrzegawcze.
No co tu się w ogóle dzieje, ty, wokół sklepu?
Ostrzegawcze to by.
No debile, tu jest napad, oni stoją.
Ale wy możecie więcej zakładników porwać bez problemu, jak
A jak to?
Wiesz co, mnie
sami wejdą.
No w sumie tak, nie?
wkurza takie chodzenie za ludźmi.
Ale to wiesz. Zapraszamy tutaj na ten
Mm.
No, no powiem,
promocję tutaj.
Jakbyśmy zakładników dali tu za ladę, to można by było ludzi zapraszać do środka na promocję i każdego
że no tak, oni by...
To poczekaj, to poczekaj, biorę ich.
wsadzać za ladę.
Nie, chciałem to
Ale zobacz, taki
To mówiłem.
Postaw
bulldozer jedzie
A pan częstował wypiekami.
ich tu za ladą.
któryś raz, tak?
Dawidek, Dawidek, weź ich za ladę, ja tu będę negocjował.
Dobra, weź jak najwięcej pieniędzy. Przynajmniej pięćdziesiąt tysięcy za jednego.
Proszę pana, pan niech częstuje ciastkami, to więcej przyjdzie.
Weź może tak z sześćdziesiąt za jednego albo pięćdziesiąt. To będzie dużo dla sztuki.
Pana, ja jestem więcej warty, widzi pan tą koszulę?
Dzwoni ktoś na policję już?
Ja nie dzwoniłem, ale słychać ich dookoła.
No wezwałem, no zaraz tu przyjadą.
No właśnie, ja też słyszę.
Co, znów przerwałem?
O,
Nie.
O, alarm.
alarm się odpalił.
A w, w dupie mam to okradanie sklepu, to coś nie działa.
Mogę im strzelić w samochód?
Siedź za ladą.
Nie, nie, nie strzelaj, nie strzelaj,
Dawaj, dawaj ciastko.
Nie rób nic.
Dawid. Nie strzelaj, zaczną strzelać do nas wszystkich.
Nie bądź leszczem.
Wyłączę mu światła, ok?
Nie, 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 lepiej nie.
Nie, on cię podpuszcza. Nie możesz. Nie odwal
Nie
Nie bądź
mu.
można.
leszczem. Zbij, zniszcz im opony.
Musi się udać.
Pa jak się gapi, mogę go, go spalić?
No weź go odstrzel, kurde.
Nie, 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 nie,
Kusi mnie.
Nie
czekaj, ja ci skarpetę
A
podpuszczajcie go tam.
wypcham.
drży mi palec na spuście.
To masz, kurde, tą brudną.
Gdzie ty ich dajesz?
Dobra.
Dalej ich widać.
Zobaczymy, uciekaj, dobra?
Tu ich za ladę dawaj.
Zamykam wam mordy, bo już mnie wkurzacie.
Pfu.
Za ladę przy palmie ich połóż.
Za ladę.
To weź ich, Dawidek, ja będę gadał z nimi. Weź mu włóż
Powiemy, że może tu policja zrobić zakupy sześćdziesiąt za jednego.
Panie, za ladę. Jasko, za ladę mnie. Bo mnie tu zajebią.
Kurwa, ktoś koło sklepu stoi i drze ryja. Nie, to on, no przecież mu zaknowałem ryj. Że tak się wyrażę. Ostro z drzwi tam, Boguś.
Kurwa.
Nie wiem, czy nie lepiej odstrzelić policjantów teraz.
Pfu, pfu, wyplułem to w
Koleś, kurwa, pedale.
Słuchaj, jak zastrzelisz jednego, to przyjdzie
końcu, takie przepocone. <laughs> Mówiłem, że ta różowa
Wypierdalaj.
sprawa, wiesz ile jest policjantów i jakie rzeczy mają.
koszula to nie bez powodu, proszę pana.
Kurwa.
Z nimi trzeba łagodnie.
Ja mówiłem, że będzie gwałcenie, kurde, od początku.
Co ty, David, robisz?
Kurwa, wypierdalaj mi z kolanka.
Wsadzaj ich w palmę.
Weź mnie przesuń od tego pedała.
Niech będą tam.
Panie ciastko, oni mnie gwałcą, widzi pan to?
No widzę właśnie, kurde, że wy się tu
No proszę pana,
Kurwa,
ocieracie.
proszę pana,
wypierdalaj.
Trójkącik robią.
ja wiem, że różowa koszula, ale wie pan.
Co za kurwa pedał.
Cicho tam, kurde, sa sam tutaj mi ten wkładasz.
Zobacz jedno, jedne drzwi.
Kurwa, nie chcę tu.
Proszę przestać przy... O kurde, ktoś tu wchodzi? Czemu się drzwi otworzyły?
Dawidek. Dawidek.
Dawidek, zamykaj te drzwi, bo już chciałem strzelać.
No we, weź, weź tam, weź tam wyjdź na, i powiedz, że masz ciastka. To wejdą wszyscy.
Halo, jakiś negocjator tu podejdzie w końcu?
Kurde, ten koleś chyba ustawił, on przez lornetkę patrzy w drugą stronę.
Panie.
<laughs> Przez lornetkę patrzy z pięciu metrów.
On nie jest pewnie uprawniony do gadania.
Panie Dawidku.
Powiedz im, żeby przyszli, bo zaraz zacznie się tango na mojej małej pukawce.
Mamy trzech.
Ja obserwuję te linie drzwi, okej?
Będziemy tańczyć, chłopaki, okej? Taniec.
Dobra.
Chcę też tańczyć.
Nazwę to
Może coś
Ja mogę tańczyć.
taniec ze spustem.
zaśpiewamy.
Od pistoletu oczywiście.
Prze proszę pana, to niech pan mnie rozkuje, ja będę tańczył, a ty be a pan mi będzie grał tango pistolecikiem.
<laughs> Kurwa, ciebie to nie zaszczelimy, bo ty się nie nadajesz do zaszczelenia. Ty po prostu chciałbyś.
Proszę pana, ale tango w sensie będzie pan wygrywał rytm, a ja będę tańczył.
Ty, mogę strzelić mu w wirnik?
Dawaj!
Strzelaj, bo kurwa, za głośno to jest.
Z tego nie dostrzelisz, a po drugie nie.
Dawaj, nie bądź leszczem.
Chyba że upozorujesz to tak, że nie.
Huh.
No i co, przyjdzie tu ktoś czy nie?
Nie wiem, ja, ja sobie robię
Proszę pana, oni są leniwi.
Ja pierdzielę, oni są po prostu, to jest najbardziej gorsza, najgorszejsza policja na całym świecie.
po prostu. Amatorów z nas robią, mówisz?
No bo to jest Lakeside, czego pan się spodziewał po Lakeside?
Jak oni chyba się boją z nami gadać, kurde.
Niech wy, wydrze się.
O, idzie ktoś, idzie
Oni się boją chyba z nami gadać.
Idzie.
ktoś.
O, idzie.
Nie, ja chciałem powiedzieć, że ten, no, że przyjdzie za niedługo negocjator, nie? Przyjdzie negocjator, słucham?
Kurde, ale pan ma entuzjazm w głosie.
Niech tam się streszcza, nie?
No, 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 będzie się streszczał.
Niech od razu walizkę z kasą weźmie. Nie ma czasu.
Ty, okradłem już sklep.
Co ty okradłeś?
siedemset dolarów.
siedemset dolarów, kurde.
Ty, mamy problem, zamknęli nam auto.
Grubo. Kto nam zamknął auto?
No policjant, to było jego chyba auto.
No to niech nam otworzy. Takie jest, kurde,
Niech otwiera. Powiedz, że mam nie
Dobra.
żądanie, wiesz.
otworzyć w tej chwili.
Niech pan zażąda Bugatti Veyron.
Ty, cwaniaczku, chodź tu na chwilę.
<laughs> Kurde, co za frajer.
Otwieraj to auto, kurwa.
A co? O.
Kurwa, jaki leszczyk.
Otwieraj.
A, dobrze.
Jakie zamknąłeś, kurwa, bez kluczyków, no, gitara.
Chyba jakoś... Jak...
A pana auto?
No nie
Nie mogę po
Tak,
moje, ale okradłem w
prostu.
nasze auto. Wiesz co, to jest otwarte auto.
końcu, nie?
Bo to moje auto ukradliście.
No ale kluczyki by w środku tak okradłeś, kurwa.
Nie ma dachu.
No.
Dobrą macie ochronę na tym komisariacie.
Już tam, pod radiowóz.
To włożyć?
Boże.
Nie mogę.
Otworzyć i pod radiowóz.
O Jezus, panowie zakładnicy, to jest zbyt śmieszne.
Że się, że się ciastek <laughs> przecisnął.
Proszę, proszę pana.
Mam się położyć pod radiowóz?
Otworzyć audio i pod radiowóz.
Niech pan tutaj im coś powie.
Tam, tam idź, idź tam.
Albo nie, niech pan weźmie auto szeryfa.
Jezu, dajcie negocjatora,
Kurwa, nie mogę
Zażąda.
bo nie mogę się przestać śmiać.
otworzyć. O.
Niech pan...
O.
Położyć się mam pod radiowóz?
No jak pan lubi, otworzył pan auto?
E, tak się będę śmiał, to... Czemu się drzwi otworzyły z tyłu, Dawidek?
Mam panu wsiąść do niego?
Ja ich nie
Nie,
O kurde, tu
otwierałem.
otworzyć.
policja jest.
No to weź tam zobacz, co tam jest.
Dobra, i pan tam pójdzie, tam, tam, tam pan pójdzie.
Policja tam jest.
Bo będę strzelał. Dawidek, zamknij je.
Pan to zamknie.
Wyjdź stąd.
Kto tam jest?
O, auto jest... No nie wiem co to jest.
Policja, strzelajcie, kurwa! Strzelajcie!
Ja się kładę za ladą, będę rozwalał, będę kurde zakładników jako pierwszy.
W negocjacjach niech pan zażąda
No, no.
To jest
donata.
Aha, tam jest u góry.
ostatni, ostatnia sytuacja taka, że ja nie zakładnicy przeżywają
Kto tu otwiera drzwi?
Zamykaj drzwi, bo przeciąg jest, kurwa, się przeziębię.
przygodę ze mną.
O, zamykaj drzwi, bo się przeziębimy.
Zamykaj!
Zamykaj, kurde. Albo odpal jednego.
No, zaglądają.
Hmm.
No to sorry, no.
Kurde, zaglądają, bo są otwarte drzwi, to zaglądają, no co mają nie zaglądać?
Proszę pana, moje opony tam się marnują. Zimno im.
Opony tam sprzedamy.
Proszę pana, to są moje opony, które trzymałem w pewnym miejscu, no.
Na biednych jestem.
On, one ich chyba nikt nie kupi, bo śmierdzą.
Tam jakiś koleś łysy przyszedł.
I Charlene.
Mam nadzieję, że to nie negocjator.
No nie, on to zbiera, ty. Nie, chyba bandaże zbiera. Nie.
Wszystko zbiera.
Patrz jaka sprzątaczka.
Kurwa.
To się nazywa.
Moja siekiera, moja siekiera z
No
Kurde, no nie doczekam
drewniana.
moja też.
się. A ten moja kradzież to jeszcze
Moja...
Masz kilo debilu, kurwa.
się okrada, czy nie? Czy już zarobiłem pieniądze?
Chodź dalej.
Już chyba okradłeś, sprawdź ile masz.
O, jaki dobry człowiek.
Kurwa, i napad wszechczasów, ja pierdolę, w wielobranżowym nas dojebali. Ja pierdolę, wstyd i hańba.
Proszę tutaj nie, tu, tutaj nie ten.
Tu jakaś teraz ziomku pokażę.
Kurwa.
Jak pan tutaj pokaże jakiś poziom.
Kurde, gdzie ten negocjator?
Kurwa, nie. Kurwa, banku nie
Zajebiście.
Chyba idzie, to
mieli.
Na chuj ci te
cicho.
Przyjdzie!
oponek nie możesz podnieść.
Spokojnie.
To właśnie nie wiem.
Proszę pana, te, teraz możemy się nimi bawić.
Rozkuj nas. Rozkuj nas. Pozbieramy.
Który mi jeden zarobił?
O. Ja, my nie uciekniemy, może pan nam związać nogi.
Właśnie.
Nie, później sobie je zabierzesz.
Tak później, później nas zabierzecie.
Później to, my, później to nas stąd zabiorą, no chyba że ja z wami pojadę.
Właśnie.
Jakichś policyjnych lamp.
Są zimowe?
Ta, nie, letnie, letnie. No jakbym chciał ten.
Kurde, nie doczekam się tego negocjatora, już nie szczymię tego.
Bo
Halo! Dawać tu tego negocjatora!
Coś ten, szeryf ale...
Proszę pana,
Kurde, idzie już podobno.
Czemu jakiś łysy albinos się przygląda całej akcji?
Bo może raka ma, a pan się śmieje.
No, ja się nie śmieję jeszcze, tylko się pytam na razie.
Że ma białaczkę.
Niedaleko.
Kurde.
Bo wylewu mózgu dostał.
Kurwa, raz, dwa, dawajcie.
A palec zaczyna mi tańczyć na spuście. Breakdance'a.
Jak pan się, jak pan ma swędzący palec na spuście, to niech pan się podrapie.
Bo czasu nie ma, rozumiecie. Kurwa, kufa mać. No kufa.
Proszę nie przeklinać, nie, proszę wykazywać jakiś poziom.
Nie przeklinam. Kufa mać to nie przekleństwo.
To też kobieta w sumie.
Dawidek, nie przesadzaj, nie, takich nie, słów nie używamy.
Dobra, powiedz mi tak. Jest tutaj, nie wiem, może z dziesięciu piętnastu kurde policjantów.
Policja, mo, mi się wydaje, że tylko połączone ich umysły mogłyby uzyskać sto dziesięć I Q wymagane do negocjacji.
<laughs>
Dlatego muszą czekać na tego jednego wybrańca. A ten znów przyjedzie bez kasy i jak mu powiemy, że chcemy kurde milion, to on będzie się później go szukał przez pół godziny.
Bo ja dostaniecie, a nie milion.
Gdzie ta siekiera, panie?
dwadzieścia, dwadzieścia góra.
Kurde, jedzie ten negocjator!
Moja siekiera, dawaj mi, złodzieju.
No, idzie,
No szybciej, bo zrobię im łeb.
Pan nie dostał.
Nie śpieszy im się za bardzo.
Y... Dwie minuty.
Ja daję, kurde, im jeszcze pięć minut. Jak nie, to odpalamy zakładników.
Panie Ja mam pomysł, niech pan podejdzie.
Tak, synku, tu stoisz?
Bo to są, to są negocjacje, czy to są kurde...
Wystraszysz tym? W Czeczeni byłem. Gorsze rzeczy się robiło.
David, patrz, David, ja ci mówię, jaki jest plan, popatrz.
Panie, nie pan tą siekierą.
My żądamy negocjatora, nie ma negocjatora, ja odpalam ich wtedy i spadamy. Za pięć minut.
Moja siekiera.
Okej, ja wiem, bo ty czasem
dawaj mi.
Bo ja tu nie będę czekał, kurde, piętnaście minut na negocjatora. Jak nie chcę negocjować, to rozwalamy zakładników i odjeżdżamy.
Pojebało was, kurwa, moja siekiera.
I koniec negocjacji, kurde.
Ile?
pięć minut na negocjatora albo odpalamy i...
No za dwie minuty będzie, no.
No.
Tak nam tu...
Pierdolę z mojego kolanka, kurwa.
powiedzieć,
Ja nie ksiądz.
Przełożony powiedział.
Mm.
Co tu w ogóle sprzedawali?
A mi pedali.
Jezu, co wy się tam tak macacie przy tych oponach?
No bo...
Kurwa, weź mi go od niego.
Bo mi przynieśli moje opony w końcu, proszę pana. Teraz mogę z nich zrobić pożytek, a
Kurwa.
Przynajmniej jesteście bezpieczni, jak macie tyle gumy.
tutaj Instruuję tutaj panów, co z nimi można zrobić.
Ja mam pomysł na ucieczkę. Jak coś.
Jebana, kurwa. No dawaj mi siekierę, bo ci rozjebię łeb.
O, i za, zarąbiście, kurde, to ja rozumiem.
Łeb rozpierdolę, kurwa.
Dawidek, ja już poznałem twoje imię. Ja, ja mam pomysł, ale to na bok musisz mnie wziąć. Bo ja tutaj nie będę się spowiadał przed tymi panami obok.
O, przyjechali.
No i co jest?
Przyjechali negocjatorzy.
Tak.
No to aż dwóch wzięli? Połączone siły umysłów I Q sto dziesięć i jeden?
Może uzbiera się z pięćdziesiąt.
Dzięki. Albo dziewięćset jedenaście X D, kurde.
Jestem na miejscu.
Nie no, aż tyle Nie, raczej dziewięć,
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Będzie dzisiaj negocjatorem państwa.
Dobrze.
Dorian.
Kłaniam się nisko.
To już
Pan jest tutaj do, głównym dowodzącym?
No powiedz mi.
Dobra, panie obywatelu. Czego pan żąda, ilu pan ma zakładników?
Tak. Zakładników mam trzy.
Okej.
A żądania mamy takie.
Muszę sprawdzić, czy z nimi wszystko w porządku.
No to dobra, to zapraszam.
A nie, kolano mnie boli. Szeryf
Tam ten, tam pod
Tylko niech pan, tylko niech pan szeryf nie dotyka moich opon.
Pan szeryf, kurde.
Kolano mnie boli.
Oni są dobrze, oni są
Szeryfie, jak
Pan ciastko.
bezpieczni.
Gwałty tu są.
Dupa mnie boli.
Nie dotykać
Spodziewałem
Jaja mi spuchły.
moich opon, proszę pana.
Kolanko mnie boli.
Dobra, wszystko w porządku?
Nie.
Dupa mnie boli i jaja mi spuchły.
No proszę pana, oni już nie wytrzymują y, orgii ze mną.
Dobra, rozumiem, okej. Pan ciastko, nie spodziewałem się.
Złe rzeczy robię, panie władzo.
<laughs> Panie władzo, to nie mogło się inaczej skończyć po naszym spotkaniu.
Chyba mi się tam rozwaliły.
Dobra.
Po prostu im więcej się spotykam z policją,
Panie,
Tak.
tym bardziej ściąga mi na złą stronę.
Na pewno wolną drogę chcemy, za jednego porywa, znaczy za jednego zakładnika przynajmniej.
Musi pan któregoś odpalić, to, to wtedy pan się
Tak?
Tak.
nawróci.
No, co dalej?
Wowek, dzięki za słupka.
Się przybił koło niechcący tego, więc tak,
Nie tam, proszę pana.
No.
O, o, ja się, ja o siebie się nie
jednemu kurde zakładnik,
Ściągnijcie kolczatki wszystkie.
martwię.
wolna droga.
No i co?
Ja już ty, czego
Yy,
Tylko kolczatki, nie barierki.
ja w życiu nie przeżyłem.
no i tego, jak się nazywa, no i pieniądze, nie?
Ile?
Ile pieniędzy, kurde, Dawidek?
pięćdziesiąt za głowę. Dzisiaj promocję mamy w sklepie.
Troszkę.
Dobra, ale jak pan chce pięćdziesiąt, to i tak pan jedne, jednego oddaje za przejazd wolnego, nie?
To pięćdziesiąt za głowę. No to, to będzie sto tysięcy za dwóch.
A za tego, co tutaj mamy, to pięćdziesiąt jeszcze.
Proszę pana.
Kurde.
pięćdziesiąt tysięcy obu.
Za jednego?
Ten jest, ten jest, ale to, to czwartego, ten jest trochę nieprzytomny.
No, za obu. To sześćdziesiąt. Co? Czy nie?
No jak
Wiem,
pięćdziesiąt
nie, jak tak?
kurde.
proszę pana za obu to jest bardzo duża cena.
Cena za życie.
I wolność.
Pana, ja sam jestem warty ze sto tysięcy.
No to połowę oddamy ich.
Ja się tak łatwo nie poddaję.
Ty, Jasiu, co myślisz, żeby oddać połowę zakładnika?
Wiesz co, z tym negocjatorem to możesz jeszcze, jeszcze worek zboża co najwyżej wynegocjować.
Ty, połowa, połowa zakładnika za pięćdziesiąt tysięcy.
No co zrobisz?
Stoi?
No i kurde, i worek zboża, tyle są warci dla niego.
Co?
O.
Jaka?
Po, połowa zakładnika.
Nie, żeby coś, ale
Na pół przecięty.
To połowa.
pod koniec życia tak czy siak się spedalę.
Na pół przecięty tysiąc tysięcy.
Proszę pana, chce pan, żebym zerwał negocjacje?
Dobra, pięćdziesiąt tysięcy za jedną głowę i za wolny przejazd.
Nie no, chyba. Dobra, pięćdziesiąt, dobra, niech będzie.
Ale ten wolny przejazd będzie wolny, czy nas zaczniecie ścigać?
Nie za jedną głowę, tylko za dwóch zakładników pięćdziesiąt i wolny przejazd jeden zakładnik,
Dobra, za dwóch zakładników tysiąc i wolny przejazd.
Jak kurde za dwóch pięćdziesiąt, czekaj, aż mi trzepie od ściany do ściany mnie aż trzepie.
tak?
Dobra.
Ale mną zaczęło rzucać.
Myśli, że ile panu zaproponuję?
W drugiej nogawce jest, kurwa.
Proszę pana, pięćdziesiąt tysięcy za obu, jeden za przejazd, tak?
Policjant ma zostać zabójcą?
No dobra, niech będzie już, żeby
Co
Jasiu, nie
się nie
No
pan, kurwa?
kłócić, to niech
co to za
Ja już w
stoi.
negocjacje, co?
drugiej nogawce.
to jest bez sensu.
To co tam?
Po co jeden zakładnik by nam
pięćdziesiąt tysięcy, tak?
I wolny przejazd, tak.
wystarczył za pięćdziesiąt? To weź tego, powiedz, że jednego za
Dobra.
Nie, po lewej,
pięćdziesiąt, ale
To moment.
po lewej.
dwóch sobie na coś innego.
Nie dostanę przecież.
No ale on nie chce, bo to jest kurde taki policjant, co dla niego życie nie jest nic warte ich. Rozumiesz? On ich nie szanuje.
Siu, ej, Jasiu.
Słyszeliście, na ile was wycenił?
To słyszeliśmy,
Ja.
tysiąc tysięcy, kurde, i wolny przejazd.
kurde.
Kurde, na dwa, nawet nie
No nie no, tysiąc
Proszę pana, ja sam jestem
dwadzieścia tysięcy za głowę.
tysięcy no nie chcę dać więcej.
warty sto tysięcy, więc proszę tak łatwo się nie poddawać.
Chcę zerwać negocjacje, najwyżej.
Właśnie. Przynajmniej pół, mili pół miliona, panie.
Dobra, kurde, nie, niech będzie tyle, ile jest, kurde.
Sama, kosz sama różowa koszula to już pięćdziesiąt tysięcy, proszę pana. A te opony zimowe.
No się słabią negocjują.
A nie z, Bied nie z Biedronki, tylko z Michelin.
Nie wiem, czy nie trzeba zerwać tych negocjacji.
Dobrze, dobrze jest tam, kurde, ja dziesięć koła dostanę, będzie dobrze.
Słuchaj, mamy dwóch zakładników i mamy,
No.
Dostaniecie dwadzieścia na łebko, ja dziesięć dostanę, będzie dobrze, no.
kurde, dwóch za pięćdziesiąt, to jest...
Kurde, jak przeżyjemy,
To nie deal.
Wszystko mi.
rozumiesz, ty jeszcze życie ryzykujesz swoje.
No. Nie, nie pol Dawidek.
Gdzie F K?
To nie jest deal.
To jest deal. Czekaj, jeszcze za, po, po kluczyki poproszę od tego auta.
Gdzie F K?
<laughs> To się na pewno zgodzą, na tamten straci samochód.
Do tego auta.
Co się kurde kryjesz tutaj, szuwarku? W krzaku, kurde.
Poszło.
<laughs> Kurde.
Byłem się załatwić tutaj, bo
<laughs> Załatwić się
Aha.
nie ma czasu.
był.
Się potrzyj tam, kurde, dobrze. Żeby nie szczypało. Tego.
Dobra, kto strzela, kto prowadzi, powiedzcie mi.
No to ja już, nie, no nie wiem.
Ja strzelam, ja nie prowadzę.
Ja mogę strzelać.
Ja mogę poprowadzić.
Ja strzelam.
Ale jednego zakładnika sobie zostawcie, bo będzie przypał.
Ja będę strzelał.
Ja będę prowadził, bo Dawidek nie ma tego Apexa w głowie.
Tak.
Ja też.
Co?
Jasiu.
Panie Ciastko, mam pomysł, jak pan podejdzie.
Wymyśliłem coś.
Jaki?
Je- jedziemy.
Weźmiecie jednego zakładnika i dacie strzelca i zakładnika na tył i oni nie będą mogli strzelać.
No na pewno, jak my oni nam każą.
Słuchaj. Dobry pomysł, jednego zabrać. Powiedz, że pięćdziesiąt kafli, ale jednego bierzemy.
Jednego tego za wolny przejazd bierzemy i go wysadzimy, jak będzie wolny przejazd za miastem.
Tak, ej, a ja jeszcze mam pomysł ucieczki gdzie.
Dokładnie.
Kurwa, chyba wypierdolą tutaj.
Słuchaj, nie kręć się tak.
Daj, David, jaki, jaki pomysł?
Jedzie, na, na ten, pojedziemy na szpital i Helkę weźmiemy,
Niech pan się nie martwi.
Nie, nie szeptaj, nie szeptaj.
zabierzemy. Bo takich akcji można było podobno.
Co tam szepczesz?
Jak są takie akcje, to że podobno można niby było brać ten Helkę.
No to robimy tak, dobra, robimy tak. Ale jak ona tam będzie?
To, to powiedz mi jeszcze, kurde, ty, powiedz mi jeszcze plan mój, aż,
Kiedyś, kiedyś ukradnięto taką Helkę na akcję, tak więc...
Nie, zostaw mnie pan, kurwa.
kurde, najlepszy. Ja trzymam.
Dobra, chłopaki, mamy plan. Dwóch z was zginie.
O Jezu! Ale wyskoczył.
Musicie losować, ciągnąć słomki.
Aha, no i będzie chyba.
Kurde. Możemy zaśpiewać piosenkę.
Ty, Dawidek, a ty możesz prowadzić to auto, czy nie masz Apexa?
Śpiewaj, to przeżyjesz.
Kurde.
Taką.
No, no dobra.
Dobra.
Dziwny... Kurde, panie po arabsku. Przeciwny swąd nagle miastem zawładnął, jakby na miasto wielkie gówno spadło. A to poteło mi coś oknem nad uchem, obudziłem się mokry, jakbym spał pod kożuchem.
No to nie No to on nie da w ogóle pieniędzy.
Bo to mam już tych potwornych przypadków, ewidentnie coś tu jebie, to nie zapach bratków. Jestem w potrzebie zaraz wiedzieć, co się dzieje.
Ale już jest uzgodnione, że, że wszystkich, że dwóch za...
Otworzę okno, coś zobaczę, wiatr
Ale to już jest uzgodnione, dwóch zakładników za ten.
Kurde, co długie słowo tylko słyszę. Ty, a ten... Powiem ci, że słaba ta piosenka, ty chyba zginiesz jako pierwszy. Co z tym policjantem jest, kurde?
Powiedz mu, że jednego bierzemy i tyle.
No nie wiem. No ale nie, trzeba jeszcze, że on już za dwóch zakładników. Teraz
No dobra, no i za wolny przejazd bierzemy go do środka i jak jest wolny przejazd, to przejeżdżamy z nim, nie?
Ale nie on tego, on mówi, że za, za dwóch zakładników pięćdziesiąt i jeden za przejazd.
No to powiedz, że jak tak
No.
A czwartego nie mamy.
mało, to że chcemy
No to my go tego wysadzimy, tego za wolny przejazd go wysadzimy za, za miastem.
No dobra. To Dawidek, to chodź tu ze mną, będziesz negocjował chwilę.
Tak, nie, bo ktoś musi tył.
Kurwa, całe miasto się zjechało. Jeden negocjator i jeden policjant byłby potrzebny. Zwolnić was wszystkich. A medyków nie ma.
Dobra.
I to jest właśnie problem.
No.
Jezu, to jest, kurde.
Jestem. Okej.
Dobra, okay. Tylko jedna piosenka możecie uratować.
To kurnik
Pokasowe.
Dwóch za pieniądze.
Tak.
No to nie znam, nie słucham takiego badziewia.
Która strona drugiej ma być odblokowana?
Mm.
Dobra, jest?
Lepiej, Lewa była, lewa.
Okej, lewa. Lewą stronę moją.
Co mówisz?
Odblokujcie, wasza prawa. Bez kolczatek ma być wolny przejazd.
Ja-
Jak zobaczę kolczatkę, to
Panie negocjatorze.
Dobra, ale jaką my mamy pewność, jak wy zawsze tak kłamiecie, jaką mamy pewność, że nas nie zastrzelicie na wolny przejazd?
Tam. Co? Nie zastrzelę pana.
Panie, panie negocjatorze, panie negocjatorze.
Obiecuję panu. Słowo moje, szeryfa.
Pan mi zawo- Panie negocjatorze, panie zawołał mi tutaj tego kierowcę, znaczy właściciela tego auta, jakiś policjant tu był, zamykał go przed chwilą, nie dał mi kluczyki.
Nie, ono jest otwarte, co pan mówi?
Tak, ale, ale kluczyki chcę do niego.
Dobra, nie potrzebujemy kluczyków. Mamy kasę?
Nie? Mówisz?
Dobra, otwarte jest. Nikt pana nie zamknie.
No dobra.
Mamy kasę? Chodźcie.
Dobra.
No jeszcze nie mamy.
Dobra, zakład.
Chodź, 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 chodź.
Proszę, pieniądze tutaj daję.
No co?
Zadzwoń do medyka, zapytaj się, czy jest jakaś jednostka wolna, yy, lotnicza,
Kto bierze te pieniądze z państwa?
No ja wezmę.
medyczna. Żeby helka na pewno stała, nie?
Dobra, to tutaj daję pieniądze. Proszę poczekać.
Albo zapytaj się, czy może zostawić helikopter.
Wezmę zakładników.
<laughs> Na pewno.
Że przyjedzie zaraz ten mechanik.
Dzień dobry.
Niech bierze tych po lewej i prawej.
Czekaj, zaraz się zapytam.
Biorę ich. Pieniądze pan dostał. Panowie, dobra,
To niech spierdalają.
Ale tylko jedna strona miała być odblokowana.
wychodzicie stąd. Tam, do przodu. Nie tędy, nie tędy, do przodu, przodem.
Kurwa, a ja?
Do radiowozu idźcie w stronę radiowozu.
Panie szeryfie, a ja?
No już, moment.
Jezu, tu chyba ktoś stracił głowę.
Tak trochę.
Mi zajebał.
Panowie, ja biorę zakładników.
Mam walizkę już.
Zapraszam panów, chodźcie. Zostawcie te rzeczy, zaraz, panowie!
Życie, tu chodzi o życie, a nie o opony.
Tu jest.
Potrzebuję, kurwa, w dupie.
Stąd, stąd, kurde, odsuwacie się stąd, odsuwacie się stąd.
O, wchodzimy.
Pakujemy się.
Do tam, do radiowozu, tam, do tamtego.
No, tak kieruję, nie?
Tak.
Dobra.
No jestem na strzelcu.
Daj mi żbik.
Dobra, to uciekamy.
Jak będą jechać, to wiesz, co robisz.
Wiem.
Szaty.
Dobra, po to pojedziemy. Dobra, się wydupił.
No.
Kurwa!
Na szpital!
Szybko, jedź setą.
No to tamtędy.
No i co to jest za wolny przejazd, jak już nas gonią? Nie zastrzelasz za szybko.
Czemu do nas strzela? Czemu ty strzelasz już?
A chuj, też strzelam.
Człowieku.
Bo
<laughs> Strzelaj, dobra, strzelaj do nich.
Strzelam.
Nie, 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 nie.
Jedź!
Kurwa.
Coś ty zrobił?
Jo. To ten policjant. Dobra, jedziemy.
Jedź, jedź!
Stój, stój, bo strzelam! Stój, bo strzelam! Kurde. Stój!
Kurde, rozwalili mnie, jak przeładowywałem, no i...
Jedź, omijaj, bo strzelają.
Żyjecie wszyscy?
Tak, kurde,
Zgłosić się.
Zabiją mnie.
żyję na pewno.
Zgłaszać się, żyjecie?
<laughs> Zdałniona ucieczka, kurwa, zawsze z nimi. Zawsze to samo po prostu.
Halo?
Z tą ekipą, kurde, Dawidkową. <laughs> Halo?
Dwóch z tyłu postrzelonych, widzę dwóch
Nie mogę.
Bierzemy kierowcę, kolczatka naprzód.
Przywolny przejazd, kurde, i za nas ścigają mnie.
Dobra, uwaga.
Poddam się.
Czemu, co on robi?
Blokuję. Blokuj, blokuj, blokuj.
Co on robi?
Stój, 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 stój.
Stój, stój, stój,
Kurwa.
Patrzcie, jedziesz.
stój, stój.
A, zgniótł go, tak!
Się, się.
Idź pa.
<laughs> Tak! Tak! Ale go wyrzuciło, o Jezu! O ścianę aż. Dobre to było. Było warto, kurde. Ale urwał. Ale to było dobre. <laughs> O Jezu, o Jezu. To mi się podobało. Warto było nie robić nic dla tego momentu.
Nigdy nie możecie latać tym helikopterem, zagłuszycie. Dobra.
No to nieźle.
Doszło do eksplozji. Kod dwudziesty, zabezpieczajcie, my lecimy do powiedzenia.
Doszło do eksplozji. Samo to kurde doszło do eksplozji. Przypadkiem doszło do eksplozji.